Cześć, z tej strony Katarzyna Skórska i witam Was w 50. odcinku mojego podcastu Porozmawiajmy o jedzeniu, w którym poruszam temat smacznego jedzenia, diety, zdrowia i rozwoju osobistego. W dzisiejszym odcinku opowiem o 7 zasadach, które warto stosować, by zdrowo grillować. W dniu publikacji tego odcinka jest 30 kwietnia. Więc jutro zaczyna się majówka, czyli czas, w którym Polacy czyszczą swoje zakurzone grille i tak serio, serio zaczyna się sezon grillowy. Gdybym była w Polsce, na pewno, na pewno umawiałabym się z przyjaciółmi jak co roku na grilla nad Odrą. Aktualnie mieszkam w Hiszpanii, więc będę obserwować, co w tym czasie robią moi andaluzyjscy sąsiedzi. Co prawda tutaj wolny jest tylko 1 maja i z tego, co słyszałam, planowany jest jakiś protest, co też nie powinno dziwić w Hiszpanii. Tutaj co chwila są jakieś protesty. Jednak moi andaluzyjscy sąsiedzi mają grille na balkonach, takie wielkie, murowane grille. Ale jeszcze z nich nie korzystają. Myślę, że jest im po prostu za zimno. Jeszcze w poprzedni weekend, gdy temperatura wynosiła już tak około 25 stopni w słońcu, bo w cieniu jest troszeczkę chłodniej, spotykałam ludzi w kurteczkach puchowych, więc myślałam, że już dawno są pochowane, ale jednak jeszcze, jeszcze spotyka się ludzi w kurteczkach puchowych. Grillowanie to nie tylko tak naprawdę okazja do spotkań z przyjaciółmi, ale także doskonały sposób na eksperymenty kulinarne. Ja szczerze uwielbiam eksperymentować z tym, co mogę położyć na grilla i co z tego wyjdzie. No bo tak naprawdę grillowanie nie musi kończyć się na kiełbasie czy karkówce. Jasne, jak planujemy tak na szybko z przyjaciółmi jakiegoś grilla, to często kończy się na kiełbaskach. Nie zawsze tych mięsnych, bo często korzystam też z jakichś takich sojowych czy takich z boczniaków, które są dostępne w marketach, na półkach z wegetariańskimi produktami. Jednak, aby cieszyć się tym takim charakterystycznym smakiem grillowanych dań, no bo Nie ma co tutaj zaprzeczać, jest to bardzo charakterystyczny smak. Warto, żebyś poznała kilka takich prostych zasad, które sprawią, że przyrządzone przez Ciebie dania będą o wiele zdrowsze, ale też będą smaczniejsze. I w dzisiejszym odcinku podcastu dowiesz się, jak grillować zdrowo, aby każdy posiłek był nie tylko smaczny, ale także nie obciążał Twojego układu pokarmowego, nie był zbyt kaloryczny. I to jest bardzo ważne, jeżeli się odchudzasz, bo bardzo łatwo jest sprawić, żeby te posiłki z grilla były bardzo wysokokaloryczne. No i też, żeby ten grill był odpowiedni dla osób z insulinoopornością. Co w takim razie zrobić, żeby zdrowo grillować? Jakie są najlepsze alternatywy dla tłustych mięs na grillu? Czy używanie tacek i folii aluminiowej podczas grillowania jest zdrowe? Czy grillowanie może zwiększyć ryzyko wystąpienia substancji rakotwórczych w jedzeniu? Jakie warzywa najlepiej nadają się na grilla? Tego wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego odcinka podcastu. Zaczynajmy w takim razie. Po pierwsze, wybierz dobrej jakości węgiel drzewny, by zdrowo grillować. Przede wszystkim dobrze się przygotuj i wybierz porządny węgiel drzewny zamiast jakiegoś papieru, kartonów pokrytych folią lub farbą, bo to one podczas palenia mogą wydzielać szkodliwe substancje osadzające się na grillowanych produktach. No i dodatkowo nie spiesz się. Wiem, że czasem, gdy jesteśmy głodne, chcemy jak najszybciej <laughs> położyć te dania, to mięso czy inne produkty na grilla, ale kładźmy mięso, ryby czy też warzywa na ruszt dopiero jak wypali się podpałka, żeby nie zwiększać ilości szkodliwych substancji, które osadzają się na tym, co będziemy później jeść. Po drugie, przygotuj samodzielnie, najlepiej marynatę. Ze względu na to, że gotowe mięso w marynacie, które można kupić w popularnych sklepach, no nie jest najlepszej jakości, moim zdaniem najlepiej jest przygotowywać marynatę samodzielnie. Niestety gotowe produkty bardzo często zawierają niepotrzebnie długą listę składników. No i widnieją na niej takie substancje jak na przykład glukoza, syrop glukozowo-fruktozowy, maltodekstryna, dekstroza, skrobia modyfikowana, kukurydziana, octan sodu, karagen i tak naprawdę wiele, wiele innych. Jednak w ostatnim czasie zauważyłam, że rynek produktów gotowych ze sklepu się stale zmienia i to na lepsze tak naprawdę. Dlatego zwracaj uwagę na to, żeby składy produktów które wybierasz na grilla, jeżeli wybierasz takie gotowe, były jak najkrótsze. I wiadomo, jeżeli organizujesz coś na szybko i wybierasz takie produkty raz na jakiś czas, to nic się nie wydarzy. Ale jeżeli grillujesz co weekend, to postaraj się samodzielnie przygotowywać jak najczęściej marynaty, bo dzięki temu po prostu ten grill będzie zdrowszy, mniej kaloryczny i bardziej wartościowy, odżywczy i lżejszy po prostu dla Twojego układu pokarmowego. Z gotowych takich produktów szczególnie polecam Ci zwrócić uwagę na mięsa z serii Peacock Pure. To jest marka własna Lidla. Ja osobiście uważam, że jeżeli chodzi o takie gotowe produkty mięsne ze sklepu, to jest jedna z lepszych opcji dostępnych na rynku. Ale jeżeli szukasz jakichś ciekawych marynat, to moje takie dwie ulubione marynaty, które wykorzystuję do marynowania tofu, ale też kurczaka czy schabu. Myślę, że do karkówki też te marynaty się sprawdzą. Więc pierwsza z nich to jest marynata, która składa się z musztardy, 2 łyżek musztardy, 2 łyżek sosu sojowego, jednej płaskiej łyżki miodu lub syropu z agawy. Jeżeli cierpisz na insulinooporność, to wybierz raczej syrop z agawy, bo on ma niższy indeks glikemiczny. Dodatkowo z 2 łyżek oleju rzepakowego lub oliwy z oliwek, a także z 2 łyżek soku z cytryny. I oczywiście tą proporcję możesz zwiększać w zależności od tego, ile jej potrzebujesz. Taka ilość marynaty wystarczy na jedną kostkę tofu. Druga marynata, którą bardzo lubię, to 2 łyżki keczupu, 2 łyżki octu lub kremu balsamicznego, 2 łyżki sosu sojowego, jedna łyżeczka papryki słodkiej wędzonej, 1/2 łyżeczki kuminu i szczypta czegoś ostrego, na przykład pieprzu cayenne czy peperoncino. Tą drugą marynatą <laughs> bardzo często marynuję też warzywa, na przykład paprykę, cukinię czy też pieczarki i kładę na ruszt. Więc korzystaj do woli, eksperymentuj, bo to moim zdaniem jest najciekawsze pod względem odkrywania nowych smaków, ulubionych smaków, bo nigdy nie wiemy, co tak naprawdę może nam zasmakować. Kolejna taka ważna rzecz to korzystanie z tacki lub folii aluminiowej, szczególnie jeżeli korzystasz z tłustych gatunków mięs. Badania wykazują, że szczególnie podczas kapania tłuszczu na gorące węgle powstają wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, w skrócie WWA. I są to silnie toksyczne związki, które mają udowodniony wpływ na rozwój nowotworów i mutacje genetyczne.
Dodatkowo związek ten prowadzi do stresu oksydacyjnego w naszym organizmie, który przyczynia się do rozwoju wielu, wielu chorób cywilizacyjnych, w tym m.in. cukrzycy typu drugiego oraz chorób sercowo-naczyniowych. I w miarę możliwości wybieraj na grilla chude gatunki mięs, czyli na przykład drób, schab, częściej niż karkówkę czy kiełbasę, ale korzystaj też z tofu, czy też jakichś takich serów. Ja bardzo lubię ser halloumi na grilla. Grillowane ryby też będą zdrowszą alternatywą. Całą doradę, całego pstrąga czy też filety z łososia wystarczy natrzeć oliwą z oliwek, sokiem z cytryny, czosnkiem przeciśniętym przez praskę, pieprzem oraz ziołami. Ja tutaj bardzo lubię rozmaryn, po czym położyć na rozgrzany ruszt. Jedną z zalet <laughs> grillowania ryb, poza tym, że po prostu mają lepszy skład <laughs> kwasów tłuszczowych niż mięso, jest to, że nie trzeba ich długo marynować. Naprawdę wystarczy 15-20 minut, gdzie mięso tak naprawdę im dłużej jest marynowane, tym lepiej. Natomiast do tłustych gatunków mięs możesz skorzystać z tacek czy też z folii aluminiowej. No i więcej o tym opowiem za chwilkę, bo tutaj również trzeba zwrócić mocno uwagę, kiedy można, kiedy nie można korzystać z tacek aluminiowych. No i na zawartość WWA w produkcie gotowym ma wpływ też stopień obsuszenia grillowanych produktów. Dlatego bądź cierpliwa grillując, grilluj na tyle długo, żeby mięso nie było surowe, ale na tyle krótko, wręcz bym powiedziała w sam raz, żeby produkty nie były przesuszone czy przypalone. No i najzdrowszym typem grillowania będzie grillowanie na grillu elektrycznym. No ale ja sobie zdaję sprawę, że w ciepłe dni trudno odmówić sobie tradycyjnego grillowania na świeżym powietrzu, zwłaszcza że jest to nasza tradycja. I smak jest tak naprawdę niepodrabialny. No więc kiedy zrezygnować z tacek aluminiowych? Przy korzystaniu z tacek lub folii wiele osób ma dylemat dotyczący przechodzenia aluminium z tacek do żywności. Aluminium może odkładać się w płucach, kościach, mózgu, co może prowadzić do licznych zaburzeń neurologicznych, w tym choroby Parkinsona, ale też choroby Alzheimera. Jednak badania wykazują nieznaczne przechodzenie aluminium z tacek grillowych do mięsa. I znaczące przechodzenie tego pierwiastka jest zauważalne jedynie przy wykorzystaniu soku z cytryny lub innych kwaśnych produktów do marynaty.
Jeżeli wykorzystujesz do marynaty kwaśne składniki, wtedy wybierz mięso drobiowe, ryby, tofu, a następnie grilluj bezpośrednio na ruszcie. Dodatkowo pamiętaj o regularnym czyszczeniu rusztu po każdym grillowaniu, aby usunąć wszystkie pozostałości jedzenia. Ważne jest, żebyś nie pozostawiała po zakończeniu grillowania żadnych, ale to żadnych resztek pożywienia. Jest to turbo, turbo ważne pod względem Twojego zdrowia. No i kolejną rzeczą, taką bardzo ważną, <laughs> czyli odpowiedzią na wszystkie problemy związane z grillowanymi produktami, ze spożywaniem grillowanych produktów, jak zawsze będą warzywa. Podczas spożywania produktów grillowanych może dochodzić do zwiększonego stresu oksydacyjnego w organizmie. Wtedy należy dostarczyć organizmowi dużą ilość antyutleniaczy, czyli witamin, składników mineralnych oraz polifenoli, które przeciwdziałają temu procesowi. I bogate w nie są właśnie różnokolorowe warzywa. Dlatego przynajmniej połowa Twojego talerza, jeżeli grillujesz regularnie, ale tak naprawdę jeżeli idziesz na jakiegoś grilla nad rzekę czy na inną łąkę, też można tak naprawdę o to zadbać, by połowa była zapełniona świeżymi, najlepiej surowymi warzywami o różnych kolorach, bo to zapewnia bogactwo składników odżywczych, ale też obniża indeks glikemiczny dania. Samo mięso, ryby czy tofu, no one nie mają jako takiego indeksu glikemicznego, nie będą powodować skoku glukozy, bo one nie zawierają węglowodanów. Chyba że w marynacie jest właśnie miód czy inne słodzidło typu syrop z agawy, jednak grillowane dania właśnie ze względu na nasilenie stresu oksydacyjnego po ich spożyciu mogą negatywnie wpływać na insulinooporność. Dlatego warzywa są kluczowe u osób z insulinoopornością, u osób odchudzających się, ale też tak po prostu, jeżeli chcesz zdrowo grillować, bo zawarte w nich polifenole, składniki mineralne, witaminy będą odwracać, przeciwdziałać temu procesowi. I jeżeli narobisz się z przygotowywaniem mięsa, ryb z warzywami, tak naprawdę możesz iść na łatwiznę. Mogą to być ogórki kiszone, ogórki małosolne, Świeże ogórki pokrojone w słupki czy pomidorki koktajlowe. No i tu znów, jeżeli idziesz gdzieś na szybko na jakiegoś grilla, to bardzo łatwo jest coś takiego ze sobą zabrać. Dodatkowo ja uwielbiam grillować warzywa. Jakie warzywa grilluję? Grilluję na przykład szparagi i je marynuję w czosnku i sosie sojowym. Zdarza mi się, że grilluję cebulę, cukinię, bakłażany, sałatę rzymską uwielbiam, zgrillowaną, pomidory, paprykę lub papryczki padron. Jestem teraz w Hiszpanii i naprawdę <laughs> bardzo często jem papryczki padron. Pieczarki, kukurydza w kolbie jest przepyszna, grillowana kukurydza z grilla. Czy też ziemniaczki. Można grillować surowe ziemniaczki. Jeżeli masz mało czasu, to możesz kupić takie gotowe, ugotowane ziemniaczki w markecie, w Lidlu i w Biedronce, one są dostępne i wrzucić je na grilla. One już bardzo często są przyprawione, więc poświęcisz na to trochę mniej czasu. Przedostatnia taka wskazówka dotycząca zdrowego grillowania jest taka, żebyś przygotowywała sosy samodzielnie. I tu znów w szczególności, jeżeli często grillujesz. Kupne sosy w większości przypadków mają oleje o kiepskiej proporcji kwasów tłuszczowych. Olej słonecznikowy, olej kokosowy, olej palmowy. Tych unikaj. Mają też jakiś dodatek śmietany, barwników, no i po prostu takich niepotrzebnych dodatków, w tym często dużą ilość cukru czy syropu glukozowo-fruktozowego. Nie są to najgorsze składniki, ale gdy często grillujesz, mogą dostarczać sporo niepotrzebnych kalorii bez tak naprawdę żadnej wartości odżywczej. Jeżeli nie masz czasu szykować sosu, nie masz ochoty, no to skorzystaj z keczupu i tutaj pod względem keczupu zwracaj uwagę na zawartość pomidorów na 100 gram. Im więcej, tym lepiej. Cukier moim zdaniem nie jest jakimś takim najważniejszym składnikiem, na który trzeba zwracać uwagę, ponieważ sosy pomidorowe słodzi się. Ja też jak robię jakieś sosy pomidorowe, to trochę je słodzę, bo po prostu <laughs> inaczej byłyby za kwaśne. Oczywiście są keczupy, które mają więcej cukru niż pomidorów, ale jakby dosypywanie na siłę cukru do produktów moim zdaniem już odchodzi do lamusa, coraz mniej producentów coś takiego robi. I z takich najlepszych keczupów, które na rynku ostatnio widziałam, no to na pewno jest Develey, Roleski, Heinz. I tutaj na podium nie zmieszczą się za bardzo Pudliszki i Kotlin, ale to też są całkiem dobre keczupy. One nie mieszczą się na podium, bo mają trochę mniej pomidorów, zawartości jakby pomidorów na 100 gram produktów i mają dodatek skrobi modyfikowanej, ale nadal Uważam, że jeżeli będą w sklepie, lubisz ich smak, to śmiało możesz korzystać. Dodatkowo możesz też korzystać z chrzanu, z musztardy i z ajwaru. Ja uwielbiam ajwar, jeżeli znajdziesz w sklepie, korzystaj. Ale domowe sosy tych kalorii będą miały mniej, a przy okazji możesz przygotować takie sosy, które będą jeszcze źródłem białka, na przykład sos cacyki. Ja uwielbiam cacyki, naprawdę. Moim takim kluczem do zrobienia dobrych cacyków jest to, żeby zetrzeć ogórka, zasypać go solą i tak, żeby po prostu puścił tą wodę i dopiero wtedy dodać jogurtu. Ja korzystam właśnie ze skyru, żeby dodać więcej białka, z serka bieluch, dodaję soku z cytryny, szczypiorku, kopru i dużo czosnku. Ostatnia rzecz, do której zachęcam Cię, <laughs> żebyś zrobiła, żeby Twój grill był zdrowszy, Twoje grillowanie było zdrowsze, to to, żeby zrezygnować z kalorycznych napojów. Na stole grillowym powinien stać dzbanek z wodą. Może być z dodatkiem jakichś cytrusów, truskawek, listków mięty lub tymianku, żeby ładnie wyglądało. No i po prostu, żeby wszystkich zachęcić do picia. Jeżeli cierpisz na insulinooporność, to też jak najbardziej owoce możesz wrzucić sobie do tej wody. Pijąc soki, nawet 100% i napoje słodzone cukrem lub syropem glukozowo-fruktozowym, można w łatwy sposób dostarczyć sobie za dużo kalorii w ciągu dnia. I szczególnie zwróć na to uwagę, gdy jesteś na diecie odchudzającej lub cierpisz na insulinooporność. Dobrym zamiennikiem, rozwiązaniem będą napoje typu zero, jeżeli masz ochotę się napić czegoś słodkiego, słodzone słodzikami, czyli aspartamem lub acesulfamem K. Tutaj na przykład możesz skorzystać z Coli Zero czy z Pepsi Zero. No i kolejną taką ważną sprawą jest alkohol, w tym szczególnie piwo, bo gdy robi się ciepło, to bardzo często dostaję pytanie od moich pacjentów, czy mogą pić piwo. Czy mogą pić piwo na diecie odchudzającej, czy mogą pić piwo, gdy cierpią na insulinooporność. Po pierwsze, piwo dostarcza pewną i to niemałą ilość kalorii, co może utrudniać redukcję masy ciała, bo jedno piwo to aż 200 kalorii, ale piwa bezalkoholowe mają ich prawie 2 razy mniej i moim zdaniem rynek piw bezalkoholowych w Polsce naprawdę się rozwinął i są to bardzo dobre zamienniki, bardzo smaczne zamienniki. Dodatkowo alkohol wpływa na obniżenie kontroli i powściągliwości. O co mi tutaj chodzi? Otóż kiedy w normalnych warunkach jesteś w stanie oprzeć się przekąskom leżącym na stole, tak po alkoholu może być z tym problem. Alkohol jest też niewskazany dla osób z podwyższonym poziomem cholesterolu i trójglicerydów we krwi. Udowodniono też, że alkohol ma niekorzystny wpływ na uczucie sytości, a zatem po jego wypiciu możesz odczuwać nadmierny głód. Dlatego istnieje szansa, że zjesz więcej po prostu na tego grilla, jeżeli będziesz go popijać piwkiem.
I dzieje się tak, ponieważ wskutek picia alkoholu dochodzi do zmniejszonego wydzielania hormonów odpowiadających za uczucie głodu i sytości, to jest leptyny i glukagonopodobnego peptydu pierwszego. Dodatkowo, jeżeli cierpisz na insulinooporność i bierzesz leki, to nie powinnaś pić alkoholu. No i tu właśnie, jako alternatywę zazwyczaj swoim pacjentom proponuję te piwa bezalkoholowe. I jak traktować grilla, jeżeli się odchudzasz, chcesz, żeby było trochę zdrowiej, lub właśnie cierpisz na insulinooporność, no to traktuj jak normalny posiłek. Zaplanuj tego grilla w porze obiadu lub w porze kolacji, wtedy zjedz mniejszy obiad i jak najbardziej <laughs> może to być pełnowartościowy, zbilansowany posiłek, bo mięso z grilla, tofu lub ryba lub jakiś ser będzie źródłem białka. Do tego dodaj dużo warzyw, połowa talerza, to tak najlepiej, jeżeli tak będzie. I do tego jakaś kromka pieczywa, najlepiej pełnoziarnistego, na zakwasie lub ziemniaczki z grilla. Więc jak najbardziej korzystaj z tego sezonu i nie odmawiaj sobie tych pyszności, no bo sezon w Polsce i lato w Polsce jest krótkie. No więc to wszystko, co na dzisiaj przygotowałam. <laughs> Zachęcam Cię do eksperymentowania z różnymi rodzajami mięs, tofu, rybami, warzywami, przyprawami, technikami grillowania, byś odkrywała nowe smaki, zdrowsze smaki, zdrowsze posiłki. Ciesz się majówką, latem później, sezonowymi smakami, no i wspólnymi chwilami tak naprawdę przy grillu. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, chcesz się podzielić jakimiś swoimi sprawdzonymi daniami, które zawsze przygotowujesz na grillu, to śmiało zostaw w komentarzu jakąś inspirację dla osób, które będą słuchać mojego odcinka, będą czytać komentarze. I jak zwykle zachęcam do zapisania się na mój newsletter i do usłyszenia kolejnym razem.